Dzięki, fajnie, że wpadliście na naszą konferencję, która zapowiada weekendowy zlot food trucków, pierwszy w Zielonej Górze, ponad dwadzieścia ciężarówek, czyli dwadzieścia restauracji w centrum Zielonej Góry. A wszystko się odbędzie od dwunastej do dwudziestej pierwszej. Co ważne, chcielibyśmy serdecznie podziękować właśnie władzom miasta Zielona Góra, bo cała inicjatywa bardzo szybko została zrealizowana. Cały nasz pomysł, który zaproponowaliśmy, dostał bardzo szybko zielone światło, więc to pokazuje, że jeżeli mamy pomysły, my mieszkańcy i chcemy coś fajnego zrobić, wystarczy to fajnie przedstawić. Jest szansa, żeby miasto w tym szybko reagowało, szybko pomagało i fajnie, żeby się jakieś nowe inicjatywy działy. Więc wielka piątka dla Urzędu Miasta.
Dominik Uberna, One Love. Bardzo mi miło przedstawić One Love, który objął patronat, można powiedzieć, rozrywkowy nad wydarzeniem. I od godziny dziesiątej już w sobotę rozstawiamy się z naszym przenośnym ogródkiem. Myślę, że mieszkańcy Zielonej Góry znają nas chociażby z tego, że mamy słoneczne baldachimy i też mogę zdradzić, że przeniesiemy część baldachimów właśnie na, na plac przy fontannie. Oprócz tego zaserwujemy mieszkańcom trochę zdrowia, czyli nie tylko One Love, gdzie są wyskokowe drinki, ale przede wszystkim bardzo zdrowe, warzywne i owocowe koktajle mieszkańcy będą mogli sobie spróbować. Oprócz tego przygo-, przygotowaliśmy też kilka konkursów dla mieszkańców i nie tylko. A w sobotę uwieńczymy to wieczorem oficjalnym afterparty u nas i będzie można się też zapoznać z osobami, które przyjechały food truckami na plac do nas.
Przyjechały z całej Polski, bo mamy nawet wozy z Rzeszowa, Krakowa, Gdańska, Trójmiasta, więc sprawdzicie naprawdę wiele możliwości kuchennych, kulinarnych, a fajną atrakcją na placu też będzie malowanie donic, które potem wykorzystamy jeszcze w przestrzeni miejskiej, a to o tym powie inicjator i, i marka, która nas mocno wspiera z tym, tym pomysłem.
Znaczy, to już kolejna tak naprawdę edycja malowania donic w Polsce. E, nuno'ni z założenia angażuje się jakby w szeroko rozumianą sferę artystyczną, stara się łączyć produkty funkcjonalne dedykowane do przestrzeni publicznych, e, tak naprawdę ze sztuką, tak? Sztuka nie jedno ma imię i to e, próbujemy pokazać wielokrotnie, angażując artystów do tego, żeby w niezdefiniowany, ale jednak na tyle komercy-, na, na tyle niekomercyjny i kreatywny sposób ozdobili nasze produkty. To się udało już fan-, z fantastycznym efektem i w Łodzi, i w Warszawie, i w Poznaniu przy okazji ostatniej edycji Poznań Design Days.
Malować donice będą przez dwa dni, więc będzie można zawiesić oko przez cały czas festiwalu. Ważna informacja, że po całej, całej akcji na festiwalu spotkamy się w grupie właśnie z marką nuno'ni, Salony, Fundacją Salony i z artystami, którzy malowali, czyli, czyli Biko One i Studio Tatuażu Viking.
Spotkamy się i będziemy wybierać spośród zaproponowanych nawet przez mieszkańców miejsc, gdzie te dwie donice mogą być osadzone, zasadzone zielenią i postawione nawet w miejscach, w których na przykład nie ma w ogóle drzew lub nie ma zielonych stref, żeby coś po nas i po, po, po artystach zostało. Są wszędzie.
Na tym nam też zależy, na tym, żeby pokazać, że w Zielonej Górze, pomimo tego, że to Zielona Góra, mamy dość sporo przestrzeni, które są szare, burę. W dużej mierze chcielibyśmy tutaj zaangażować mieszkańców do tego, żeby to oni wyznaczyli miejsca, które są jakby warte tego, żeby je troszeczkę zrekultywować w cudzysłowie i żeby trochę tej zieleni tam wprowadzić. Dlatego jakby tutaj z naszej strony już dzisiaj ogromna prośba do tego, żeby mieszkańcy na tyle, na ile będą oczywiście zainteresowani, zaangażowali się w tą akcję. Po pierwsze przy okazji śledzenia tego, jak te donice będą powstawały, a po drugie, żeby ewentualnie wskazać te miejsca, które ich zdaniem wymagają pewnej ingerencji.
Ogólnie strefę taką chilloutową chcemy stworzyć między pomnikiem a fontanną na tym małym placyku i tam między innymi będziemy malować donice, tam będą też leżaki, tam będzie też strefa dla dzieci. Jedna ze szkół, stacja edukacja, która jest nietypową szkołą językową, będzie pokazywać, jak można przez zabawę uczyć dzieciaki języków, a będą pomocne klocki Lego, więc będzie coś nieklasycznego, nie będzie malowanie buzi i wrzucanie się w piłeczki, będzie edukacja. Nie mogłem tak powiedzieć. Okej.